Nieskończone przestrzenie naszego wszechświata są imponujące i tajemnicze. Rozszyfrowanie wszechświata jest bez wątpienia jedną z najbardziej ekscytujących dziedzin badań naukowych. Mimo tak przełomowych sukcesów, jak na przykład udane załogowe lądowanie na Księżycu w 1969 roku, dokładna eksploracja naszej galaktyki jest wciąż w stadium początkowym. Niektóre zjawiska w naszym wszechświecie, które zostały zarejestrowane przez pracowników NASA, powodują czasami wiele wątpliwości i rozbieżności w myśleniu ekspertów. W dzisiejszym filmie chcielibyśmy przedstawić 5 tajemniczych wydarzeń i obiektów, które przewrócą Twój obecny obraz wszechświata do góry nogami. Opuszczamy Ziemię, jedyny znany nam dom, aby udać się w najdalsze zakątki kosmosu. Jeśli chcesz dołączyć do nas w naszej podróży, wesprzyj nas kciukiem w górę. Zasubskrybuj Simply Space i czekaj na filmy, które pojawią się w przyszłości. Rozpocznijmy naszą podróż przez bezmiar wszechświata. Gigantyczne wulkany lodowe. Pierwsze tajemnicze odkrycie NASA, które dziś pokażemy, prowadzi prosto na powierzchnię planety karłowatej Ceres. Ze średnicą równikową wynoszącą zaledwie 964 km, Ceres jest również najmniejszym ciałem niebieskim tego rodzaju. Jednak planeta, która została odkryta w 1801 roku i nazwana na cześć rzymskiego bóstwa, nie trafiła na pierwsze strony gazet ze względu na jej stosunkowo niewielkie rozmiary. W rzeczywistości niektórym badaczom ze słynnej agencji kosmicznej NASA udało się zidentyfikować ogromny starożytny wulkan na Ceres, który znacznie różni się od swoich ziemskich odpowiedników pod względem składu. Wulkan zdobiący powierzchnię Ceres to wulkan lodowy. Zapewne myśląc o wulkanach, wyobrażasz sobie wrzącą, gorącą lawę, wyrzucaną fontannami z piekielnej paszczy góry ognia, ale przypadek lodowego wulkanu na Ceres jest zupełnie inny. Naturalna formacja na planecie karłowatej rozpyla lód wodny i inne zamarznięte cząsteczki. Te lodowe wulkany, które wśród ekspertów są również znane jako kriowulkany, można znaleźć także na kilku innych ciałach niebieskich w naszej galaktyce, m.in. na księżycach Saturna i Plutona. Niestety niewiele wiemy o kriowulkanizmie. Lodowy wulkan na planecie karłowatej Ceres został odkryty w 2015 roku przez sondę kosmiczną NASA Dawn. Gigantyczna struktura wznosi się 4 km nad powierzchnią planety.
Jak już wspomniano, kriowulkan na Ceres nie jest jedynym przedstawicielem tego typu, ale jest pierwszym, który NASA była w stanie okrążyć i zobaczyć z każdej strony. Ta naturalna formacja na małym ciele niebieskim mogłaby stanowić idealną próbkę do działań nad kriowulkanizmem. Eksperci już odkryli, że omawiany wulkan jest znacznie młodszy niż sama planeta karłowata. Struktura powierzchni Ceres sugeruje również, że całe ciało niebieskie było kiedyś pokryte dziesiątkami tych lodowych wulkanów. Pytanie, dlaczego populacja kriowulkanów na Ceres spada od tysiącleci, jest obecnie głównym przedmiotem badań. Ultima Thule. Gdy tylko wejdziemy na orbitę Neptuna, napotkamy obiekt o nazwie Ultima Thule. Fascynujące w Ultima Thule jest to, że jest to ciało niebieskie, a dokładniej dwa pojedyncze obiekty, które się ze sobą stykają. Podczas gdy większa konstrukcja zwana Ultima ma średnicę około 19,5 km, jej odpowiednik o nazwie Thule jest znacznie mniejszy i ma średnicę 14,2 km. Ultima Thule kreśli swoje orbity po orbicie, która opisuje prawie idealny okrąg. Na początku 2019 roku sondzie kosmicznej NASA New Horizons po raz pierwszy udało się minąć obiekt transneptunowy. Ultima Thule jest zatem najbardziej ziemskim ciałem niebieskim, jakie kiedykolwiek mogło zostać zbadane przez sondę kosmiczną. Naukowcy podejrzewają, że Ultima Thule praktycznie nie zmieniła się od czasu jej powstania około 4,6 miliarda lat temu. Podwójne ciało niebieskie może dostarczyć ważnych informacji o najwcześniejszym stanie naszego Układu Słonecznego. Na oficjalnej stronie NASA można znaleźć liczne obrazy ciała niebieskiego. Tajemniczy obiekt można podziwiać ze wszystkich możliwych kątów. Obraz zapisuje historię. Czarne dziury to bez wątpienia jedne z najbardziej zagadkowych obiektów w naszym wszechświecie. Formacje, które generują tak silną grawitację, że nie może nawet przenikać przez nie światło, zawsze należały do najbardziej cenionych obiektów podczas eksploracji kosmosu. Wiosną 2019 roku teleskopowi NASA Event Horizon, ogromnej sieci radioteleskopów, po raz pierwszy udało się stworzyć obraz czarnej dziury i jej horyzontu zdarzeń. Obraz, który szczegółowo przedstawia czarną dziurę w galaktyce M87, stał się sławny wśród ekspertów, ale też laików praktycznie z dnia na dzień.
Pod względem klasyfikacji poszczególne czarne dziury bardzo się od siebie różnią. To szczególnie prawdziwe w przypadku ich mechanizmu powstawania czy wymiarów. Tak zwane gwiezdne czarne dziury powstają na przykład w wyniku zapadnięcia się gwiazdy. Najbardziej imponującymi przedstawicielami tych obiektów są jednak supermasywne czarne dziury. Odgrywają one ważną rolę w powstawaniu pojedynczych galaktyk, a co więcej mają masy wielu miliardów słońc. Zapierające dech w piersiach zdjęcia wykonane przez teleskop Event Horizon pokazują jedną z tych supermasywnych czarnych dziur. Wspomniana galaktyka M87, w której znajduje się fascynujący obiekt, znajduje się około 55 milionów lat świetlnych od naszej Ziemi. Czarna dziura, którą możemy podziwiać na opublikowanym zdjęciu, ma masę 6,5 miliarda razy większą niż nasze Słońce. Aby stworzyć obraz czarnej dziury, członkowie zespołu Event Horizon wykorzystali niezliczone indywidualne radioteleskopy, które po szczegółowym dostrojeniu wspólnie obliczyły znany na całym świecie obraz, który miał stać się znany na całym świecie w bardzo krótkim czasie. Jeziora metanowe na Tytanie. Kiedy latem pragniemy orzeźwienia, wybieramy się na kąpielisko. Jednak jeziora na powierzchni Tytana nie mają nic wspólnego z wodami, które znamy z naszej planety. Nawiasem mówiąc, Tytan jest księżycem Saturna. Powierzchnia naturalnego satelity pierścieniowej planety jest zaśmiecona gigantycznymi jeziorami skroplonego etanu i metanu. Chociaż Ziemia i Tytan różnią się znacznie pod względem składu, powierzchnie obu ciał niebieskich na pierwszy rzut oka wyglądają bardzo podobnie. Księżyc Saturna, otoczony atmosferą azotu, jest domem dla wielu mórz, rzek i jezior, które jednak zamiast wody zawierają metan. Ten naturalny związek chemiczny, który jest m.in. głównym składnikiem gazu ziemnego, odgrywa istotną rolę na Tytanie podczas formowania się krajobrazów. Fakt, że metan na satelicie Saturna występuje głównie w postaci ciekłej, wynika głównie z lodowatych temperatur powierzchni Księżyca. Chociaż istnienie tych metanowych jezior na biegunach Księżyca było znane od jakiegoś czasu, odkrycie tych tajemniczych nagromadzeń chemicznych wzdłuż środka ciała niebieskiego wywołało wśród ekspertów prawdziwe zdumienie. Zanim jeziora metanowe zostały odkryte w centralnych regionach Tytana, naukowcy wierzyli, że te jeziora będą występować tylko w jego obszarach polarnych. Naukowcy podejrzewali, że inne regiony Księżyca były po prostu zbyt ciepłe, aby metan mógł być wytwarzany w postaci płynnej. Jednak ogólna temperatura powierzchni Tytana, która wynosi średnio minus 190 stopni Celsjusza, wydaje się sprzyjać tworzeniu się jezior metanowych.
Behemot, potwór. Na koniec chcielibyśmy przedstawić tajemnicze odkrycie, którego dokonali pracownicy NASA w 2016 roku. Astronomom udało się znaleźć niewiarygodnie dużą czarną dziurę, której masa jest około 17 miliardów razy większa od masy Słońca. Supermasywna czarna dziura, którą eksperci nazwali Behemot, znajduje się w odległej galaktyce, która z kolei znajduje się w słabo zaludnionym obszarze naszego wszechświata. Obiekt odkryty przez kosmiczny teleskop Hubble'a fascynuje badaczy głównie ze względu na swoje gigantyczne rozmiary i niezwykłe położenie. Odkrycie kolejnej gigantycznej czarnej dziury prowadzi ekspertów NASA do podejrzeń, że niezwykle duże formacje mogą występować częściej niż wcześniej zakładali naukowcy. Największa odkryta do tej pory czarna dziura ma masę 21 miliardów mas Słońca. Ten największy przedstawiciel tego rodzaju znajduje się w niewyobrażalnie dużej gromadzie galaktyk składającej się z ponad 1000 pojedynczych galaktyk. Fakt, że lokalizacja Behemota łamie zwykły układ przestrzenny, skłania ekspertów do myślenia. Chociaż Behemot ma podobny rozmiar do swoich odpowiedników, supermasywna czarna dziura nie znajduje się w centrum gigantycznej, zatłoczonej gromady galaktyk, ale w słabo zaludnionym regionie naszego wszechświata, w którym znajduje się około 20 galaktyk. Wydaje się, że eksperci wciąż są na samym początku swojej misji badania czarnych dziur. Niezliczone pokolenia badaczy będą prawdopodobnie musiały poczekać, aż te fascynujące obiekty zostaną dokładnie zbadane. Podobała Ci się nasza podróż pokazująca najbardziej tajemnicze odkrycia NASA? Co wywarło na Tobie największe wrażenie? Czy czarne dziury fascynują Cię tak samo jak nas? Daj znać w komentarzach, czekamy na Twoje sugestie. Dzięki za zainteresowanie i do zobaczenia następnym razem.